Naszym gościem jest dziś radny Rady Miejskiej, pan Kacper Owczarski. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Panie Kacprze, jest pewna propozycja, z którą pan chciał się z Wieruszowianami podzielić.
Tak, tutaj właśnie mieliśmy teraz na ostatniej sesji, jak dziś na dzisiejszym spotkaniu takim nieformalnym mieliśmy zaszczyt ugoszczenia właśnie pana inwestora tutaj właśnie na temat tej Biedronki przy Korczaku, ale pan inwestor też nam jakby wypomniał naszemu miastu, że brakuje u nas pewnych rzeczy. Jedną z tych spraw, o których on chciał poruszyć, właśnie inwestycje, które chciałby na przyszłość przeprowadzić, to jest jakiś punkt gastronomiczny w Wieruszowie, który fakt brakuje. Ja tutaj właśnie nie mogłem się powstrzymać i w imieniu właśnie naszej młodzieży wieruszowskiej, ale mi się wydaje, że nie tylko, no chciałbym właśnie tutaj z takim może apelem, albo może też, żeby Państwa opinię usłyszeć na temat przyszłej, być może przyszłej budowy KFC na naszym terenie Wieruszowa.
Ale rozumiem, że nie w centrum miasta.
Myślę, że tutaj mamy potencjał przede wszystkim z naszej autostrady S8, z której mnie jako radny, no muszę to powiedzieć, no słabo z tego korzystamy, gdzieś to zaniedbujemy tutaj ten aspekt naszej drogi. Ja już żyję troszeczkę w tym mieście całe życie, 26 lat i od kiedy jest McDonald's w Kępnie i od kiedy powstał niedawno też drugi McDonald's koło Chojnic,
Chojny.
Chojny, przepraszam bardzo, to widzę, ile wieruszowian po prostu tam się chodzi stołować. No, przydałoby się gdzieś taki punkt gastronomiczny w naszym mieście. Uważam, żeby to był punkt dziesiątkę. Wszystkie nasze restauracje, które gdzieś tutaj powstawały, takie bardziej wyrafinowane, no zawsze gdzieś upadały, ale Wieruszów chyba bardziej gustuje w tego typu kuchni. I mi się wydaje, że to by był też taki strzał w dziesiątkę, jeśli chodzi o naszą młodzież, gdzie też nie ma się za bardzo gdzie podziewać tutaj w naszym mieście. My jako miasto też nie mamy, mamy gdzieś tutaj też zawiązane ręce, ale no inwestorzy jak najbardziej. I my się...
A nie obawia się pan, że Wieruszów jako sam no, jest zbyt mały na taki fast food?
Tak. No, wydaje mi się, że tak, są pewne jakieś kryteria, pewnie muszą być zachowane, jeśli chodzi o ilość mieszkańców, ale chciałbym tutaj właśnie podkreślić to, że mamy drogę S8, Dwa McDonaldy mamy też niedaleko nas, gdzie Wieruszów stadami tam jeździ, ale dlaczego by nie iść do naszej konkurencji McDonalda czy KFC, gdzie byśmy przyciągnęli też sporo ludzi z Kępna i okolic. Chyba
A nie obawia się pan również, że lokalny biznes odezwie się, no, że to jest kolejne dobijanie poprzez sieciówkę tutaj no, lokalnych punktów gastronomicznych i tym podobne?
wydaje mi się, że nie, że fast food, a jakieś normalne potrawy to są dwie różne rzeczy. Jeżeli decyduję się zjeść coś normalnego, idę do normalnej restauracji. Jeżeli mam ochotę na fast fooda, wybieram fast food. Najbliższe KFC jest chyba, z tego co się orientuję, jest dopiero w Ostrowie. To jest 60 kilometrów. Jeżeli mieszkańcy chociażby Kępna mieli jechać do Ostrowa, do Wieruszowa, myślę, że wybiorą tą drugą opcję, czyli Wieruszów.
Czyli podsumowując, to jest pana propozycja, czy taka propozycja może odnośnie tego fast fooda już gdzieś tam u was funkcjonuje?
Zaproponowałem taką możliwość w imieniu, no, zaproponowałem taką możliwość, ponieważ pan inwestor tutaj właśnie nam wypomniał, z tym ja się w 100% z nim zgadzam, że brakuje takich miejsc, brakuje właśnie tak samo jak tam w punktach było, gdzie można było się na poprzedniej sesji dowiedzieć, czego brakuje w Wieruszowie, że brakuje Domu Kultury, brakuje restauracji. Teraz właśnie mamy problem z kinem, gdzie ten inwestor moim zdaniem gdzieś wyciąga dla nas taką rękę i gdzieś są jeszcze rozmowy. Dzisiaj właśnie było spotkanie na temat Biedronki z kinem i próbowaliśmy, no rozmawialiśmy po prostu, że przydałoby się też, skoro zabieramy teren dzieciom, czyli Korczakowi, przydałoby się też coś dla nich.
Czyli już decyzja zapadła, że zabieramy ten teren?
Nie, jeszcze nie zapadła, to są po prostu rozmowy. Musimy, to jest jak biznes. Jest jedna strona i druga strona. Inwestor przekazał nam jakąś ideę, my dajemy jakieś kontrę, że to jest za mało.
Wie pan, że około 1000 osób podpisało listę. Ja nie widziałem tej listy, ale ona była odczytywana na sesji Rady Miejskiej. No, mieszkańcy nie chcą tam póki co Biedronki, woleliby boisko.
Znaczy się konsultacje społeczne teraz się odbędą, będą w formie internetowej, jak i papierowej. Wszyscy mieszkańcy będą mogli wyrazić zgodę
Albo nie wyrazić zgody.
albo nie wyrazić zgody i czekamy po prostu na rozwój wydarzeń, czekamy właśnie jakie są opinie, bo my jako radni mamy naprawdę duży dylemat z tą Biedronką. I potrzebujemy was, mieszkańców, właśnie waszych opinii, czy jesteśmy za, czy jesteśmy przeciw. Pamiętajmy o tym, że my, radni, działamy w waszym interesie. To nie jest tylko jakieś nasze zamysły, tylko To jest wszystko, jak to pan Rafał burmistrz Wieruszowa, Rafał Przybył mówi właśnie, władza w rękach mieszkańców przede wszystkim.
O tyle w Fast wywiadzie radny Rady Miejskiej Kacper Owczarski. Dziękuję bardzo za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.